Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Gameforge kontynuuje passę i wydaje coraz więcej aktualizacji do swojego MMORPG Swords of Legends Online. Tym razem będzie to dodatkowy content do Firestone Legacy. W tym tygodniu na graczy czekają dwa nowe dungeony. Przy okazji nowych dungeonów miał pojawić się nowy raid, ale z powodu pewnych problemów został on przesunięty w czasie i dodany zostanie do gry w późniejszym terminie. Crowz to nowy MMO FPS, który wystartował na Steamie w ramach wczesnego dostępu, tylko w tym przypadku darmowego, ponieważ crowz działa w systemie free to play, więc każdy może zagrać za darmo bez płacenia w porównaniu do innych tytułów znajdujących się w Early Access. Gra wystartowała, pojawiły się pierwsze opinie i crowz zbiera baty na całej linii. Na chwilę obecną posiada on aż 39% pozytywnych opinii, co jest tragicznym wynikiem i nie wróży zbyt dobrze. Po takim początku będzie bardzo ciężko odnieść sukces, szczególnie że na premierze bawiło się około 2,5 tysiąca graczy. Teraz jest ledwie połowa tego. Przypominam, że to darmowa produkcja, więc bardzo słabo. Czytając recenzję, osoby narzekają na kiepską optymalizację, słabą grafikę i jej ustawienia, dużą ilość bugów, niezbyt dobry model strzelania, mało trybów, map i broni. Obrywa się też za to, że gra niczym nie wyróżnia się na tle innych tytułów. Można by tak mówić bez końca, ale najlepiej będzie, jeśli sami zagracie i przekonacie się, czy faktycznie tak jest. W ostatnim tygodniu weszła nowa aktualizacja do New World, która wreszcie została zrobiona i wydana w poprawny sposób, nie było żadnych exploitów, akcji z duplikowaniem przedmiotów i generalnie wszystko działało dobrze, poza drobnymi błędami. Wygląda na to, że gracze faktycznie ciepło przyjęli nową aktualizację i była ona strzałem w dziesiątkę. Według Steam Charts podniosła się liczba aktywnych grających osób z 34 tysięcy do 37. Na Reddicie można też przeczytać, że ludzie wychwalają obecnie grę i chętnie wracają po przerwie do ponownego grania. Miejmy tylko nadzieję, że to nie chwilowy zabieg. Czas pokaże, wszystko zależy od tego, jak twórcy będą traktować swój produkt. Jeśli New World będzie nadal otrzymywał regularne nowości bez żadnych błędów i poprawki do aktualnych, to kto wie, może nowy świat podniesie się z kolan. Bijący rekordy popularności i rekordy sprzedaży Myth of Empires zostaje nagle z dnia na dzień usunięty ze Steama. Powodem są oskarżenia producentów Ark Survival Evolved, którzy twierdzą, że Myth of Empires rzekomo ukradł ich kod źródłowy, więc chodzi o prawa autorskie. Valve, chcąc mieć czyste rączki, usunęło produkcję ze Steama. Do tego obie strony ruszyły na batalię sądową. Angela Game, próbując ratować swoją grę, zaplanowało wydanie własnego launchera z możliwością kupienia gry na ich własnej stronie. Tak się stało i Myth of Empires oficjalnie powróciło na rynek. Mimo tego zabiegu ilość zainteresowanych osób niezbyt się zwiększyła, więc zdecydowano podjąć kolejne kroki, czyli sprzedaż na zewnętrznych platformach. Myth of Empires między innymi trafiło dzięki temu na Humble Bundle, ale z jakiegoś powodu po paru dniach zniknęła ze sprzedaży i jest jedynie dostępna na oficjalnej stronie.
Powracając teraz do sprawy sądowej, o której było dosyć cicho. Pojawił się ostatnio dokument informujący o tym, że Snailgate wycofuje pozew przeciwko Angela Online, więc istnieje szansa, że Myth of Empires powróci na Steamie. Oficjalnej informacji nie ma, ale miejmy nadzieję, może pozwoli to ocalić ten tytuł, który jest już jedną nogą w grobie. Ni no Kuni Cross Worlds to bardzo ładny MMORPG oparty na popularnej serii gier fabularnych z Japonii. Jest to gra mobilna z możliwością grania na PC-tach. Otrzymamy odpowiednio przystosowaną wersję z własnym klientem, więc nie będziecie musieli bawić się na emulatorach. Warto wspomnieć również o crossplayu między tymi urządzeniami. Ostatnio mówiłem wam o tym, że Netmarble planuje wprowadzić NFT do swoich gier, więc Ni no Kuni będzie wspierał technologię blockchain oraz obsługiwał właśnie NFT. Teraz przyszła pora na konkrety dotyczące samej gry. Ni no Kuni Cross Worlds wystartuje na rynku globalnym jeszcze w te wakacje. Twórcy na stronie podają Early Summer, więc możemy zakładać czerwiec lub lipiec. Gra będzie posiadać 8 języków, niestety brak polskiego i na start otrzymamy 5 klas postaci. Ruszyła także anglojęzyczna strona, na której możecie poznać szczegóły dotyczące samej gry, jak i jej świata. I na tym zakończymy ten odcinek. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę, jeżeli ten film Wam się spodobał. Mówił do Was Reistus. Cześć!